Czołem myślącym środowisku frontowemu raportuję, iż przekroczyliśmy cyfrę 2000 podpisów, czyli dwukrotnie tyle jest wymagane do rejestracji formacji politycznej, ale o tych sprawach technicznych porozmawiamy sobie w innym materiale. A teraz obecnie skupimy się na tym, co niesie ten nasz obecny czas, gdzie okazuje się, iż prawda jest znacznie dziwniejsza i bardziej skomplikowana niż fikcja i wręcz fantastyka. Prawda zaczyna przybierać te kształty, gdzie ludzie się po prostu gubią. I szczególnie to dobrze widać na przykładzie wojny pomiędzy mocarstwami, pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Federacją Rosyjską, która toczy się na terenie rusińskim, czyli tak naprawdę wewnętrznych spraw Federacji Rosyjskiej, a my, Polska, Polacy, my jako Polacy jesteśmy nakręcani, wkręcani w tą wojnę. Za wszelką cenę użyty jest publicznie każdy argument, żeby Polskę, Polaków kierować w kierunku konfliktu z Federacją Rosyjską, z Rosjanami, z Moskwą. Oczywiście wszelkie etapy tej wojny, która już jest, to nie jest jakieś coś, co będzie. Mamy już kilka etapów poza sobą. Etap wojny politycznej z Federacją Rosyjską, etap wojny gospodarczej, etap wojny pomiędzy społecznościami, tak? Czyli wręcz taki się tworzy tutaj rasizm etniczny, co rosyjskie. Zresztą to nie... Jesteśmy takim narodem i takie relacje pomiędzy obu naszymi narodami, że tutaj podgrzewać tego, ale w tym kotle słowiańskim, później się odniesiemy do tego, za mocno nie trzeba, po prostu to robi się w sposób naturalny. Ale zobaczcie, jak oni to skrzętnie robią i umiejętnie. Jak nakręcają Polaków na tą wojnę. I najważniejszym tutaj jest najbardziej obłudnym hasłem: Ameryka nas obroni. A przed czym Ameryka ma nas bronić? Przed Rosją, tak? Przed wojną. A kto nas atakuje? Rosja nas atakuje? Republika Białoruska nas atakuje?
Czy my wchodzimy na poszczególne etapy eskalacji tej, jako sojusznik Stanów Zjednoczonych, realizując interesy Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Ukrainy i Izraela, do czego też się dzisiaj odniesiemy. Oto pytanie, czy jest to nasz konflikt? Czy ktoś w ogóle nas zapraszał? Nie. Myśmy się doprosili do tego konfliktu. A skoro jesteśmy tacy plastyczni, to nie dziwcie się, że każda polityka, każde państwo, każdy naród, skoro chcemy być narzędziem w tej wojnie, z przyjemnością skorzysta. I dzisiaj do tego dochodzi. W relacjach międzynarodowych niejednokrotnie powtarzam, nie ma żadnych zasad, żadnego prawa, żadnej powiedzmy etyki. Jeżeli ktoś chce przestrzegać prawa, niech zostanie prawnikiem, etyki etykiem, a jeżeli szuka sprawiedliwości czy innych zasad, no to zapraszam gdzieś do klasztoru, zostania mnichem i poprzez ten pryzmat. Na pewno nie politycy. Jeżeli polityk będzie się kierował w relacjach międzynarodowych tymi zasadami, to po prostu okazuje słabość, naiwność, chciwość. Doprowadzają do ignorancji faktów, a to w konsekwencji doprowadza do dramatów, które dzieją się w stosunku do narodów i państw. Mamy w przeszłości sporo tego. Tak jak to hasło: Ameryka nas obroni. Ale powtarzam, przed czym? Rosja nie ma interesu. Rosja na wewnętrznym obszarze rusińskim porządkuje swoje sprawy. Pod koniec XVII wieku podobnie przypomina, jak jeden z polityków, wczesnych wojowników, widząc, co się dzieje, jak podwaliny społeczeństwa są już zdegenerowane, użył takiego pojęcia. Nikt was nie będzie gonił, a wy będziecie uciekać. Nikt was nie atakuje, a wy się bronicie. Naszą autentyczną obroną to są jak najlepsze relacje polityczne, gospodarcze i te wszystkie inne z Federacją Rosyjską, z Moskwą i z Republiką Białoruską. I to jest najlepsza obrona przed wojną, przed ciąganiem nas w wojnę. A jednocześnie z automatu jest to polityka uniezależniania się od Stanów Zjednoczonych.
A nie podpięcia pod Stany Zjednoczone i takiego ciągłego bredzenia. Są jeszcze inne postawy, bo wojnę już mamy. Są jeszcze inne, a mnie to nie obchodzi. Ja nie chcę wojny, no nie? No świetnie. To co, połóżcie się do łóżeczka, zaśpijcie. Śnijcie sobie, no nie? Wojna minie. Nie ma postawy obojętnej i neutralnej, gdy państwo, gdy politycy wprowadzą naród w wojnę. A z tym mamy do czynienia. Już teraz! Nie jutro. Nie pojutrze, tylko dzisiaj, w tym momencie. Od paru miesięcy jesteśmy już na tych różnych etapach wojny, tak? I wszyscy poniesiemy tego odpowiedzialność. A jeżeli komuś się wydaje, kolejny raz powtórzę, że jeżeli doprowadzimy do kolejnych etapów tego najbardziej dramatycznego faz konfliktu, to jeżeli sądzicie, żeście mieli inne zdanie, że nie chcieliście wojny, nie popieraliście tych polityków, którzy doprowadzili do wojny, do tej wojny, to możecie zameldować to koniowi. Ma duży łeb, posłucham. To jest takie nasze kawaleryjskie. Nikogo to nie będzie interesować. Dla wroga, przeciwnika, wszyscy jako zbiorowość jesteśmy wrogami. I to nie ma znaczenia, że miałeś dzisiaj w stosunku do tego przyszłego przeciwnika jakieś tam sobie pozytywne nastawienie. I dla niego będziesz przeciwnikiem. I dla nas, pozostałych, którzy nie chcemy, a na pewno nie nasze środowisko, wchodzenie w ten konflikt, ale w momencie, gdy klamka zapadła i nie ma wyjścia, to niestety ktoś, kto inaczej postępuje, czy nam się zgadza, czy się nie zgadza, też nas zdradza. W związku z tym musimy zrozumieć powagę sytuacji, w której jesteśmy dzisiaj. Gdzie przyszło nam żyć. To nie jest film i to jest nasze życie. I to jest nasz egzamin, który musimy tutaj z tym przechodzić. Oczywiście bardzo istotne jest nasze nastawienie. Nasza dusza, nasza siła ta moralna, oprócz tej fizycznej, jedna z drugą zresztą jest połączona. Ale coraz bardziej jak obserwuję nasze szanowne społeczeństwo, naszą zbiorowość, to mamy do czynienia raz z takim sflaczałym ciałem, społeczeństwem, ale i dusza chyba nam sflaczała, tak? No, każdy niech sobie sam odpowie. Bo gdybyśmy zrozumieli powagę sytuacji i to, w jaki sposób należy tworzyć suwerenność, to nigdy byśmy nie pozwolili tego typu politykom. Po pierwsze, nigdy oni by się nie znaleźli, ale skoro już się znaleźli, nie ma rady w tym momencie na takie działania, na taką eskalację tego konfliktu, z którym mamy do czynienia. I teraz jest fajny dowód. To jest bardzo celowo ten dzisiaj nasz baner z 3 lipca 2020 roku. To jest przeddzień Święta Narodowego Stanów Zjednoczonych. Wskazaliśmy na słowiański kocioł. Amerykanie gotują nam tutaj, na tej ziemi, słowiański kocioł. Czyli to jest ich wolność. Oni już z tego przez wieki to robią, od czasu istnienia praktycznie tego państwa, jak się wyzwolili z kolonii, ale to już na dysput historyczny. Ale szczególnie w tym ostatnim wieku, okresie 100 lat ich wzrastającej dominacji, ostatecznie teraz schyłkowej dominacji, do perfekcji doprowadzili to swoje szulerstwo. Co my jako Polacy zrobiliśmy? My, my, my. I nieważne, jeśli nie głosowali na tych polityków. W ogóle żeście ciekawi, te ci są najlepsi, którzy nie głosowali. Cofnijcie się kilka minut wcześniej, co mówiłem. Jeszcze raz, jak ktoś nie zrozumiał, odsłuchajcie. Nie ma obojętnej postawy. Nie ma neutralności. Ponosi się konsekwencje. A później jest wielkie halo. Oj, się stało. I zamiast opłatków lecą bombki, no nie? To my doprowadziliśmy do tego stanu rzeczy i 3 lipca poprosiłem, nie jak gdyby jakaś tam zbiorówka, masówka, że w Polsce lubicie, marsze, maszerujecie, zdzieracie buty i tak dalej, tylko było wiadomo o tym spotkaniu przed ambasadą Stanów Zjednoczonych, wiedzieli różni właśnie działacze, ci politycy niby, którzy powinni podobnie zdiagnozować, co jest problemem utraty politycznej suwerenności przez Polskę, czyli w tym wypadku Stany Zjednoczone, tak? No praktycznie ich nie było w pierwszej kolejności, czyli widzicie, po czyjej oni są stronie, od Konfederacji zaczynając, rozpoczynając, po czyjej oni są stronie i czyje interesy realizują, czyli okupantów politycznych Stanów Zjednoczonych, a pozostali, jeśli nawet nie, no to cóż, strach obleciał, no ci nie będą przywódcami. Mamy, zobaczcie, jak bardzo trudną sytuację. Jakie wkręcanie, jaką manipulację.
Polscy politycy w naszym imieniu zasiedli do politycznego pokera, gdzie stawką jest Polska. Polska w rozumieniu nie jakimś utopijnym. To nasze tyłeczki, nasze majątki i nasze główki. To jest Polska. I niestety zasiedli z zawodowymi szulerami, czyli Stany Zjednoczone, Brytyjczycy, Ukraińcy, ich służby, no i Izrael. No i mamy bardzo trudną sytuację, tak? No jak jesteśmy nakręcani? Teraz jest właśnie okres świąteczny, święta Bożego Narodzenia w Cerkwi Prawosławnej, Kościołów Wschodnich i mieliśmy do czynienia jaką manipulacją informacji. Strona rosyjska na apel zwierzchnika Patriarchatu Moskiewskiego Cyryla, prezydent Federacji Rosyjskiej jednostronnie zadeklarował jako propozycję Ukraińcom 36-godzinnego rozejmu. Oni obśmiali, pokazali tego, no nie przyjęli, tak? No więc zamiast opłatków poleciały rakietki. No i słusznie, tak? Na stanowiska ukraińskie. Ale propaganda, tu u nas szczególnie, ale i w Europie, że Rosja zerwała rozejm jednostronnie. Jaki rozejm? Skoro nie został przyjęty, no to powtarzam, podzielono się rakietką zamiast opłatkiem czy prosforą i tak dalej, i tak dalej. Bo to zależy od tradycji w Kościele Wschodnim. No takie były te świąteczne życzenia. I to niesamowita manipulacja. Ale po co? Po to, żeby podłożyć pod tym słowiańskim kotłem, żeby nas skłócić. A jaki jest cel tego? No oczywiście są cele tylko i wyłącznie polityczne, tak? Stany Zjednoczone, rywalizując, walcząc o swoje życie, o swoją pozycję dzisiaj międzynarodową, no po prostu muszą upokorzyć Rosję i mieć po swojej stronie w ich konflikcie z Chinami. To jest takie, no chyba nietrudne do zrozumienia, tak? I teraz, żebyśmy jeszcze to uzbroili w jeden argument, podamy informację, to jest 30 grudnia 2020 roku, sprzed tygodnia.
Byłego naczelnego szefa diaspory żydowskiej w Moskwie, Federacji Rosyjskiej, rabina Goldschmidta, w rozmowie z dziennikiem Guardian zaapelował do rosyjskich Żydów, by opuścili Rosję, póki jeszcze mogą, zanim niepowodzenia, które on przewiduje, Kremla w wojnie na Ukrainie sprawią, że zrobi się z nich kozły ofiarne. I cóż, nasz Goldschmidt, nasz rabin, opuścił Rosję 2 tygodnie po rozpoczęciu tak zwanej tej operacji i odbyło 93 roku, trzeba pamiętać. I jego wypowiedź, kiedy spojrzymy wstecz na historię Rosji, zawsze gdy system polityczny był zagrożony, widzieliśmy, jak władza próbowała przekierować gniew i niezadowolenie mas na społeczność żydowską. Przypominam, że ta społeczność żydowska miała się tam arcydobrze, tak? I widzimy rosnący antysemityzm i tak dalej, i tak dalej. Jak zaznaczył, na jego decyzję wpłynęła presja od liderów rosyjskiej społeczności żydowskiej, ponieważ byli zmuszani do poparcia tej wojny po stronie rosyjskiej z Ukrainą. Ale to, co dla nas jest najistotniejsze, rabin przypomniał, że Władimir Zełenski, który nie ukrywa swego żydowskiego pochodzenia, o czym wie, został wybrany na prezydenta Ukrainy, zdobywając ponad 70% głosów. No o czymś to na Ukrainie przecież świadczy, tak? No, jest to pocieszające z punktu widzenia diaspory. Co pokazuje, jak bardzo bezsensowne jest twierdzenie Władimira Putina, że Ukraina jest rządzona przez neonazistów. Jego bardzo ważne słowa. Pokaż mi inny kraj, który jest w szponach nazistów, gdzie społeczność żydowska kwitnie, zaznaczył Goldschmidt, mówiąc o Ukrainie. No nie? Kochani, pan rabin Goldschmidt wie, co dokładnie mówi. Tak faktycznie. Władza wszelkiego typu, społeczność żydowska na krwawiącej Ukrainie kwitnie. To są fakty. Teraz proszę na ten kocioł. Więc wiemy o alternatywnym tak zwanym terytorium Izraela. Niejednokrotnie o tym żeśmy mówili. To rzecz chyba jest jasna. Z różnych przyczyn też mówiliśmy niejednokrotnie, Miejsce obecnej części Ukrainy, części Rzeczpospolitej, obecnej Polski, a to dawnej Rzeczpospolitej, części także Białorusi, ale tam im się na pewno nie uda. Pozostało im tylko Ukraina, gdzie już jest pewne, że mają, no i na pewno część Rzeczpospolitej, jak do tego doprowadzimy. I powstanie to dziwne jak gdyby państwo, które nie będzie żadnym drugim Izraelem i tak dalej. Obojętnie jakby to się nie nazywało, ale będzie kontrolowane. Będzie realizowało interesy polityczne i gospodarcze. I co ciekawe, z punktu widzenia tych, którzy lubią kasę, to będzie drugi Izrael. To będzie... Oni odniosą sukces, oni muszą odnieść sukces. Tylko, kochani, pamiętajcie, że wy, bracia Rusini na obecnej Ukrainie i bracia Polacy, będziecie Palestyńczykami w tym państwie. A to chyba sami sobie dograjcie, kto nie wie, jaki jest los Palestyńczyków, to niech to sobie doczyta. I to nam politycznie grozi. I teraz tak. Dlaczego do tego doszło i znaleźliśmy się w tym obecnym położeniu? Bo nie wyciągamy wniosków z historii. Nie jest ten przyjacielem i sojusznikiem, kto ci się wydaje w twojej iluzji. Najpewniejszy, najbardziej kochany powinien być wróg. Pewny wróg w relacjach międzynarodowych. Ponieważ ja mam wówczas, nie mam złudzeń, mam pewność, kto jest wrogiem. Skoro naszym wrogiem jest Moskwa, tak, skoro Moskwa w tym momencie i w przyszłym nie ma, ale ja nie mówię o tej polityce, jak oni robią, a nie ma jakichś szczególnych roszczeń na tym etapie, świat będzie się zmieniał. I Moskwa będzie miała bardzo dużo problemów i cały świat zresztą jest w fazie nowego zupełnego przewartościowania, przemeblowania, nowych totalnych konstrukcji. I nie wyciągamy tych wniosków politycznych. Jeżeli w XVII wieku mieliśmy naszego wroga, czyli Imperium Osmańskie, przypominam, że to jest Turcja obecnie, czy tam się nazywa, czy Turcja. I Turcja miała, z nami wojowała, a konflikt egzystencji, taki imperialny, miała wówczas z Imperium, Cesarstwem Habsburskim, czyli tak zwaną Austrią. Tak. No i co się stało? I myśmy, pomyleni politycznie, pomogliśmy Austrii.
Zamiast pozwolić, no ale cóż, to chrześcijaństwo i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie dyrdymały, zero myśli politycznej, zamiast pozwolić, żeby Imperium Osmańskie osłabiało Austrię, a jak nasz sąsiad słabszy, to pamiętajcie, zawsze nam lepiej. No tak jest to w relacjach międzynarodowych, czasami międzyludzkich, no nie? Zawsze jest konkurencja i dominacja. Trzeba się tego nauczyć. Jeżeli ktoś myśli politycznie, myśli o polityce, a szczególnie gdy chce funkcjonować w polityce. W związku z tym Austria została przez nas uratowana, wspomagana. Osłabiliśmy Imperium Osmańskie i później Austria nas rozebrała. Dzisiaj nieopatrznie wspomagamy Ukrainę. Zastanówcie się. Rosja była, jest i będzie i nie zawsze naszym sojusznikiem, tak? A czy macie wyobraźnię, jakie będą relacje z Ukrainą, jaka to będzie Ukraina? Między innymi zarysowałem ten projekt alternatywnego Izraela. Czy my wiemy naprawdę, w co się w tym momencie pchamy? I jeszcze raz. To są tylko decyzje polityczne i aż decyzje polityczne. I nie ma nic istotniejszego, ważniejszego niż polityka. I teraz, jeżeli potrafimy zorganizować się, a mamy niesamowite my jako naród zasoby, bo nasze skromne środki, nasza energia, nasz czas użyty w obronie naszych interesów jest w stanie pokonać każdą formację polityczną, z którą mamy dzisiaj do czynienia na scenie i bez względu na to, jak ona jest zasilana z obecnych środków, które są, no i poprzez obce agentury amerykańskie, brytyjskie, izraelskie, ukraińskie. Jesteśmy w stanie z tego dokonać. Ale to jest kwestia naszej woli i ukierunkowania energii. I musimy sobie zdefiniować, co jest nadrzędnym dzisiaj autentycznym zagrożeniem politycznym. Z którego źródła to zagrożenie płynie? No chyba odpowiedź jest prosta w naszym środowisku. To są Stany Zjednoczone, ich polityka w ich interesie, uzależnienie, wręcz okupacja polityczna naszego państwa i naszych tak zwanych grup, czy tam elit politycznych. W związku z tym my mamy dzisiaj przygotować alternatywny system.
Alternatywną myśl polityczną i obsadę polityczną. I od tego jesteśmy. Przestańcie mi opowiadać, jak niejednokrotnie słyszę, no jak coś, jak nie Kaczyński, to Tusk. Znaczy wyście się wszyscy zakochali w jednym i w drugim. Ja mówię, tam niedawno mówiłem. Jednego i drugiego do wora i do bajora, tak? Ludzie, o czym dyskutujecie? No czy tak jesteśmy ograniczeni? Przecież naprawdę jest życie poza Kaczyńskim i poza Tuskiem. Proszę mi uwierzyć. Rozejrzyjcie się. Nie pozwólcie sobie na to. Jeszcze raz. To od nas zależy. I do wielu dociera ta argumentacja. Wielu już dojrzało. Formacja polityczna Front. Ten kierunek, tą myśl polityczną, którą prowadzę. Sposób dzisiaj kategoryczny i bardzo chyba czytelny definiuje. Pozostając w NATO, kolaborując w ramach Unii Europejskiej, bo trzeba myśleć. Jeżeli ktoś mówi, no wyjść z Unii Europejskiej, super. Wyjść dobrze. A gdzie pójść? No i tu już nie macie pomysłu, wam się kończą, tak? No ale wszystko można zrobić oczywiście. Jeżeli będziemy definiować się na odpowiednich stanowiskach i mieć pewne cele polityczne wyznaczone. Honorując stan rzeczy, bo nie ma życia w żadnej abstrakcji i podejmowania poważnych decyzji politycznych, można dzisiaj jeszcze uniknąć kolejnego czy kolejnych jeszcze etapów wojny, bo jeśli to się zadzieje, stanie, i to są tylko i wyłącznie decyzje polityczne, które od państwa zależą, no to cóż, wówczas <laughs> to historia będzie już o nas tylko dyskutować. A kto przeżyje, no to zapamięta, co wcześniej powiedziałem. Dziękuję. A tu też jeszcze ważna ta myśl, która nas charakteryzuje, kochani. Skoro nie masz o co walczyć, to nie masz po co żyć. Więc pytanie, skoro czym jest, <laughs> jak jest warte życie, skoro nie ma walki? I pozwolę jeszcze, bo to ta fajna dygresja, bo zapomniałem. W ostatnim momencie była świetna wypowiedź jednego z rosyjskich dziennikarzy, że życie jest przereklamowane. Zgadza się, <laughs> jest cholernie przereklamowane.
Moje nieoryginalne, bo to nie jest, to jest powtórzenie, powielenie po jednym z wielkich Polaków, który po prostu miał męską część ciała. Walczył, zabijał, był agentem, był kto tam jeszcze, terrorystą i tak dalej. I był wielkim politykiem, bo tacy się tylko liczą. I używał też takiego pojęcia, też to nie było jego. W życiu są ważniejsze rzeczy niż samo życie. Samo życie nie może determinować, żebyśmy stali się oślizłymi glistami i do chamstwa się doprowadzili, tak? Nie. Życie ma swoją cenę. Więc jeszcze raz powtarzam, to tamta była wypowiedź tego dziennikarza rosyjskiego do jego narodu. Naprawdę życie jest przereklamowane. Warto się zastanowić, co jest istotą życia. I niestety nie ma takiej ceny, którą można zapłacić za życie, po to, żeby tylko funkcjonować. A wtedy, oj, to nieładnie B.